Wigo Serwis Poznań z kanału Wigo Serwis T V. Słuchajcie, w dniu jutrzejszym y, będziecie mogli zobaczyć, jak zrobić takie dosyć ciekawe mieszadło do mieszania masy brykietowej. Y, takie mieszadło przyda się każdemu brykieciarzowi. Teraz jest wytwarzanie brykietu w modzie, a może raczej jest to jednak taka troszeczkę potrzeba, żeby przygotować się do nadchodzącej zimy. To mieszadło powstało z odpadów, które zostały znalezione na złomie. Zachęcam Was do tego, żeby wejść na mój kanał Wigo Serwis T V. Jutro będzie film poświęcony konkretnie temu urządzeniu, ale jest tam też wiele innych rzeczy. To mieszadło można połączyć z mieszadłem budowlanym i uzyskujemy w ten sposób fajną rzecz do rozdrabniania kartonu. Pozdrawiam Was serdecznie, Wigo Serwis T V, cześć, trzymajcie się.